Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek, a dzisiaj temat tak gorący, że musiałem przyłożyć sobie chłodny serek wiejski do czoła. Otóż w Polsce mamy inwazję, ale nie taką z czołgami i hełmami, tylko kulinarną z zachodu, czyli wiadomo, z Niemiec. Miało nadejść smakowe tsunami w stylu currywursta i sznycla, ale coś poszło nie tak, bo słuchajcie, Lukas Podolski, tak, ten Lukas Podolski, piłkarz niemiecki, ale z polskimi korzeniami, człowiek o sercu rozdwojonym między Kolonią i Zabrzem, postanowił zainwestować w Polsce. I nie, nie chodzi o boisko i nie chodzi o szkółkę piłkarską, tylko o gastronomię. No to myślisz, będzie niemiecka kuchnia, wreszcie doczekamy się porządnego currywursta z keczupem, posypką, curry, bułką i nostalgią w pakiecie. A może sznycel z cielęciny, może precle, a może apfelstrudel? Ale nie. Lukas otworzył kebabownię. Tak, dobrze przeczytaliście. Kebabownię. I to taką, że podobno kolejki jak do laryngologa w styczniu. Ludzie stoją godzinami, scrollują TikToka, przeglądają gazetki promocyjne, a niektórzy już dostali kartę stałego klienta, zanim w ogóle pierwszy raz coś zjedli. Wszystko dlatego, że kebab od Podolskiego to nie byle buła. To markowy kebab z autografem historii futbolu w tle. I ja nie mam nic przeciwko kebabom. Sam zjadam czasem takiego w rozmiarze XL, potem przez 3 godziny rozmyślam nad sensem życia. Ale pytam jako obywatel i entuzjasta promocji, gdzie ta niemiecka kuchnia? Ja chciałem currywursta, takiego z budki jak w Berlinie, z tekturki, plastikowym widelczykiem i uczuciem, że właśnie zrobiło się coś niemiecko słusznego. Chciałem sznycla, co chrupie jak świeżo wypłacona gotówka, a tu kebab. Ale to nie koniec ofensywy za Odry, bo oto na drugim froncie Lidl, czyli nasz ulubiony niemiecki sklep narodowy. Odpalają promocję, która też nieco dezorientuje. Od poniedziałku 12 maja rzucają w nas mięsem mielonym, mlekiem, czyli klasyka klasyki, a potem nagle Japonia. Sushi, glony, rameny i pewnie jakieś wasabi w tubce. Ja się pytam, czy ktoś tam pomylił dostawy? Miało być guten Appetit, a tu itadakimasu. Podsumowując, miała być niemiecka kuchnia, a wyszło, że Lukas Podolski serwuje kebaba, a Lidl wciska nam kuchnię japońską na przecenie. Świat zwariował, a ja, biedny Chimek, nadal czekam na tego wymarzonego currywursta i sznycla z nieprzyzwoicie grubą panierką. Na razie zostaje mi tylko chwycić gazetkę promocyjną, popatrzeć na mięso mielone w ofercie i wyobrazić sobie, że to początek czegoś większego. Może w przyszłym tygodniu będą precle. Trzymajcie się, sprawdzajcie promocje i pamiętajcie, kebab kebabem, ale currywurst wciąż w sercu. A teraz dajcie pod filmem kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, kto jeszcze tego nie zrobił i auf Wiedersehen.
Yeah. Sie ist die Königin von der Currywurst. Sie rollt die Würste ein, sahnte richtig ab. Jetzt träumt sie von einem kleinen Currywurst-Shop. Frisch und fettig und mit Toppings, die auf dem Boden tropfen. Egal, wo wir sind, redet sie über die Currywurst. Alle, die wir kennen, sagen, dass sie witzig ist, gut angezogen und immer am Grinsen, weil sie lecker ist. Jetzt kettet sie mich für den Rest meines Lebens an sich. Ja, sie kann sich mir öffnen wie Curry in ner Wurst. Wenn ich trink, zuck ich nicht wie Kellet. Bleib cool, so wie bei der Silent Party. Wellen handelt, händelt, ich chill viel auf der Couch. Sorry, ja, ich bin nicht perfekt. Ja, sie ist einfach wie eine Currywurst. 24/7 wach. Ja, sie trifft sich mit Menschen. Das ist ganz normal auf der Straße, erreichbar Räumlichkeiten. Nicht wie eine qualmende Zigarette. Ja, sie denkt, dass ich schweig, nee, ich war am Tippen. Schreib mit Leuten, die ich besser kenne, lieb, wie sie stottern, frage ich, wer war's? Sie ist die Königin von der Currywurst. Sie rollt die Würste ein, sahnte richtig ab. Jetzt träumt sie von einem kleinen Currywurst-Shop. Frisch und fettig und mit Toppings, die auf dem Boden tropfen. Egal, wo wir sind, redet sie über die Currywurst. Alle, die wir kennen, sagen, dass sie witzig ist, angezogen und immer am Grinsen, weil sie lecker ist. Jetzt kettet sie mich für den Rest meines Lebens an sich. Ja, sie kann sich mir öffnen wie Curry in ner Wurst. Na, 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 da, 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 da. Na, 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 da, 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 da. Na, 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 da, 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 da. Alle, die wir kennen, sagen, dass sie witzig ist. No hair, gut angezogen und immer am Grinsen, weil sie lecker ist. Jetzt kettet sie mich für den Rest meines Lebens an sich. Ja, sie kann sich mir öffnen wie Curry in der Wurst. <laughs> Wenn ich trink, zuck ich nicht wie Kellet. Bleib cool, so wie bei der Silent Party. Sun handelt, handelt, ich chill viel auf der Couch. Sorry, ja, ich bin nicht perfekt. Ja, sie ist einfach wie eine Currywurst. 24/7 wach. Ja, sie trifft sich mit Menschen. Das ist ganz normal auf der Straße, erreichbar Räumlichkeit. Nicht wie eine qualmende Zigarette. Ja, sie denkt, dass ich schweig, nee, ich war am Tippen. Schreib mit Leuten, die ich besser kenne. Lieb, wie sie stottern, frage ich, wer war's? Sie ist die Königin von der Currywurst.
Sie rollt die Würste ein, sahnte richtig ab. Jetzt träumt sie von einem kleinen Curry-Shop. Frisch und fettig und mit Toppings, die auf den Boden tropfen. Egal wo wir sind, redet sie über die Currywurst. Alle, die wir kennen, sagen, dass sie witzig ist, gut angezogen und immer am Grinsen, weil sie lecker ist. Jetzt kettet sie mich für den Rest meines Lebens an sich. Ja, sie kann sich mir öffnen wie Curry in der Wurst. Yeah. Widzę cię raz, jeden raz. Lecisz ze mną prosto w świat, podwójnie jak Dolce Gabbana. Ej, mix i luz, tak. Zrywamy płatki róż. Wsiadaj, kręcę tobą jak wiraż. Wóz Dolce Gabbana na mej skórze. Jeden raz. Ciało jak Puerto Rico, ma gordita, mamacita. Jak się czujesz? Huh? Ej, ej. Jeden raz bez powodu, tak to gram. Faluję jak siedem mórz, jestem tam, gdzie ty masz plan. Ej, dzwoń i daj mi raz. Ej, jeden raz. Ej, daj mi, daj mi raz. Ej, jeden raz. Jeden raz. Jeden raz. Baby, dziś nie gram w gry. To moment, by zapomnieć sny. Głowa w górę, dni i noce liczą się. Ej, nie mów mi nie. Zrywamy płatki róż. Wsiadaj, kręcę tobą.